Aniu, jesteśmy na naszej inwestycji, gdzie są już wykończone dwa przepiękne pokoje, Laury i Miłosza, w których dostarczyłaś przepiękne tapety. I czy wytwory to są Twoje twory?
Tak, to są nasze twory, to są nasze wydruki. Są tapety winylowo-flizelinowe dopasowane do wymiaru, więc możemy je spersonalizować idealnie pod klienta, pod zamawiającego.
Mhm.
A przy okazji też możemy dobrać wzór, który będzie pasował do wnętrza, a przede wszystkim taki, który będzie podobał się dzieciom.
Mhm. Dzieciom nie tylko, no bo tutaj są takie wzory, że myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak.
A czy taka technologia, bo w sumie kiedyś y, tapety były bardzo popularne, potem się z nich zrezygnowało, a teraz one wracają w wielkim stylu. Y, wygląda to przepięknie, efekt jest niesamowity, naprawdę. I czy jeżeli chodzi na przykład o samo zainstalowanie, przyklejenie, to one są samo przylepne, czy też się używa jakiegoś specjalnego kremu, jak to wygląda?
Do tych, które tutaj mamy.